No, witam wszystkich na kanale. Tu mój prywatny motocykl GasGas EC300, rocznik 21. To chciałem coś powiedzieć o nim, więc tak, zacznijmy może od silnika. W motocyklu właśnie robiłem nowy tłoczek. Wpadła selekcja A. Tu jest tłok po przebiegu 85 motogodzin. Woliłem wymienić, ponieważ już się zawody szykują hard enduro, więc lepiej na świeżym jechać. Tłok nie wygląda ogólnie źle, żadnych rys, żadnych przytarć, ale lepiej wymienić zawczasu i trzymać selekcję. Co tu mogę jeszcze powiedzieć o tym silniku? Głowica S3, wkładka Extreme. Fajnie go odpręża. Dół jest bardzo elastyczny. Można go męczyć na niskich obrotach. Szczególnie się to przydaje, gdy jest ślisko, na przykład błoto. Można ruszyć bez zerwania trakcji. Jest to wtedy pomocne. Motor nie gaśnie tak często. I ogólnie mogę powiedzieć, że góra jest też moim zdaniem lepsza. Wyżej się kręci. Motor normalnie na koło wstawia. Gdzie wcześniej jeździłem na głowicy też S3 z wkładką Power doprężającą. Co mogę powiedzieć, jaka jest różnica? Tutaj na tej wkładce S3 Power nie trzeba aż tak dużo redukować biegami, ponieważ motor ma większy moment obrotowy. Fajna rzecz do cross country, do motocrossu moim zdaniem bardziej. Ewentualnie na podjazdy w górach, ale gdzie idziesz cały czas w linii prostej, to motor jest mocny, nie schodzi z obrotów. Gorzej już jest w śliskich tematach. Łatwiej go zdławić, łatwiej zerwać trakcję. No, motor jest taki bardziej szarpiący, nawet podczas cross country daje bardziej odczuwalne szarpnięcia na ręce, no męczy, bardziej męczy powiedzieć, dlatego wróciłem do wkładki, czyli zmieniłem wkładkę na Extreme, no i zostaję przy Extreme. Jest to dla mnie lepsze, szczególnie w hard enduro, fajnie, łagodniej, nie szarpie, a mocy też wystarczająco jest. Co tu jeszcze mogę powiedzieć o tym motocyklu? No z tyłu zawias Super Trax, z przodu Konevalve starszej generacji, moim settingiem. Ja jestem zadowolony, nie potrzebuję nic więcej. Odnośnie jeszcze dyfuzor FMF Gnarly, który naprawdę też zrobił robotę. Motocykl jest bardziej czuły, lepsza reakcja na gaz. Fajnie się jedzie, mogę powiedzieć. Dół jest też taki mocniejszy, można odczuć z tyłu, jedynie ta końcówka jeszcze, bo tu mam Depa S2, coś takiego model, on jest krótszy trochę.
Więc podejrzewam, że może ten dół trochę pogarszać, ale za to fajny dźwięk motocykl wydaje. Jeżdżę na przełożeniach 13,52. Hard enduro bardzo fajne, wiadomo, w cross country trochę krótsze, za krótkie, ale też daje rady. Trzeba trochę więcej mieszać w biegach, ale jest ok. Membrana jeszcze jest fabryczna, nie zmieniałem, na razie nie widzę potrzeby. Sprężynka czerwona, motor szybko reaguje, mocny, można sobie zobaczyć filmiki z jazdy na moim kanale. Tam praktycznie już motocykl jeździ cały czas na tych podzespołach. Jestem zadowolony. Myślę, że jeszcze sezon na pewno na tym motocyklu będę jeździć. Potem będziemy myśleć, czy coś nowego, czy się pchać w TBI, czy się nie pchać. Zobaczymy. Na razie niech testują koledzy, a ja dalej upalam GasGasa EC300. Pozdrawiam.